Witam diabełki! Dzisiaj nagrywamy z Olaf, może czego oznacza, będziecie mogli wejść na jego kanał i z kinem. Tak. Tak wam powiem jedno, kin to dziewczyna, więc będę mówić ona i w ogóle. Imienia nie powiem e, kina, dlatego że nie wiem, czy mam pozwolenie, ale na razie to Blask Wirus. Tak. Ja jestem Maja. Dobra. Ale dzisiaj robimy rodzinę. <laughs> Nie wiem czemu, ale w rodzinie jest Blask Wirus. Już dałam współlokatora. Jeszcze napiszę. To. Czemu? Ale w rodzinie mamy Blask Wirus. Diabełki moi widzowie, jeszcze jak ja naprawdę nie wiem, co tu się odbywa. Co tu się dzieje tak ładniej? Blask Wirus? Nie no. Ja tu stara padnę. Ja was atakuję X D. X D. O. X D. Olafku mały. Olafku mój synku. Chodź tu do mnie, malutki, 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 Olafku mój mały, mój mały. Wii. No Wii, Wii, da się wszystko to Wii będzie dziś. Te drzwi kiedyś będą bezpieczne. Potrzebujemy laseru, by się uchronić przed nią. Lasery, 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 lasery. No, każdemu dałam współlokatora, muszę jej teraz zabrać. Gracz nie jest współlokatorem. Uha, ha, ha. Łaś lasery, a nie. Lasery! Lasery to ważna rzecz w życiu człowieka. Co ona napisała? Grrr. Tam on grrr. Sorry. Musiałam. Sorry, musiałam. Ja tu zaraz padnę ze śmiechu. Widzowie, wzywajcie karetkę.
Szybko, karetka, karetka, karetka! Damian, jaki Damian? Gr... Nie, no nie, nie no, a damę, damę, gry. Ja nie wiem, co tu się odbywa. Widzowie, jak zginę, to pamiętajcie, to wy do śmiechu. O stary, skąd ja nie skaczesz po łóżku? Nie skaczemy po łóżku. Nie skaczemy po łóżku. Co tu się dzieje? Ja tu łe, łe. Widzę, widzę, widzę. Nie zarazisz. Zisz mnie. Zarazisz mnie koronawirusem. X D. Wirusem. Jezus, jakiś koronawirus. X D. Ja tu komplet kwarantannę robię. Ja nie wiem, co tu się odpier papier. Ja muszę... Mm, synku, iść posprzątaj pokój. Synku, idź posprzątaj pokój. Ej, bo nie wiem teraz, gdzie ona jest. Okej. Ty uciekła mi. Uciekła mi. Tynek! Tynek! Ja tu... Ja tam na sklepie, że też muszę sobie sobie zaraz nie będę miała miejsca. Jaki ten odkurzacz głośny. Napisać czego? Czego? Ja tu nie wiem, w sensie od, od T H nie wejdziesz.
O nie, on kończy. Oczywiście go oznaczę, bo jest na tym. Tak, widzowie, smutna wiecie, oczywiście ja tu nadal ginę ze śmiechu. To będzie bardzo nietypowy odcinek, bo nie mam nie, co robić. Nie mam pomysłu na odcinek, jednak short robimy jutro z widzami. Filmik. Filmik z widzami też będziemy robić. Co? O nie. Nie. Zara. Peł. Nie, peł. Nie. Ja muszę się schować, widzowie, bo to, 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 to nie po maju maju. Ja nie po maju maju. Nie, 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 ja muszę się schować. Proszę, ja to muszę zakryć, bo ona to widzi. Nara, debile. To na pewno nie we mnie. Ja jestem bardzo mądra, normalnie mam same szóstki. Wcale nie w szkole. To mówi. Oficjalnie otworzyłam to i to. Kurczę, jaki garaż, jak... Nie, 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 ja to otwieram. Widzowie, mamy problem. Ja nie mogę krzyczeć, widzowie! Widzowie, ratunku, dzwońcie po policję! Oczywiście żartowałam, nie dzwońcie po żadną policję, to tylko gra. Widzowie. Proszę, nie mogę oszukiwać. Mogłam stawić wszędzie lasery. Mogłam, nie pomyślałam. Dobra, ja się boję. O Boże, wyszła do jakiegoś... O Boże, znowu wyszła. Hihihi, na pewno mnie nie znajdzie, ja jestem w domu schowana. Ja mam tak dobrą kampę, że normalnie. Się jeszcze mogła zakryć, ale to jest bardziej ryzyk fizyk. Boże, chyba coś pisze, nie słyszę, dobra, chyba coś poszła zwykłe żule. Dobra, nie patrzymy, co jest na szasie. Czekamy.
Właśnie coś napisała i napisała Mela, Meow. Kotek? Kotek? Czekaj, co tu robi kotek? Meow, meow. No słyszę oficjalnie coś na dole miauszy. To musi być kotek. To tak naprawdę teraz wirus. Idę uratować kotka. Napiszę, dobra, napiszę. Idę uratować kotka. Idę uratować kotka. Po cichu. Dobra, widzowie, musimy wyjść po cichu, bo idę uratować kotka. Tak, po cichu, zaraz schodzę, tylko muszę upewnić, że tam nikogo nie ma. Jeszcze przybiegł mój krzyk. Powiesz, nie wiem, przyszła i pisała. Dobra, widzowie, ona jest tam. A my szukamy kota. Widzę, dobra, nie można znaleźć. Dobra, widzę, że wybija szybę. Jesteśmy na górze. Ona jest na dole, dobra, szukamy dalej kota. Szukamy dalej kota, ja nie patrzyłem na klasy ułożyłam nigdy. Dobra, chyba kotek jest na dole. No tam jest... Już krzyczymy. Szybko! Szybko, dobra, jak ja mam się stąd wydostać teraz? Gdzie ten kot? Gdzie ten kot? Nie znajdę go, nie znajdę go. Kot, kot, Ja mam dwie drogie szyszki.
Nie mam jedzenia. Zrób. Widzowie, mam dla was przykrą wiadomość. Film się tak kończy, bo mi chyba usunęło hasło na... W ogóle mi usunęło chyba konto na YouTube, na Google Play. W ogóle mi chyba usunęło konto. Albo zrobiłam aktualizację, nie wiem. Widzowie. Dlatego właśnie dzisiaj <laughs> to jest na razie ostatni odcinek. Będzie wstawiony on dopiero, gdy odzyskam konto, a jak nie odzyskam, to wstawię go na mojej siostry konto. Więc jeżeli jest na moim siostrze koncie, oznacza, że nie wiem, jak to naprawić. Proszę, zrozumcie mnie. Mam nadzieję, że wam się nigdy tak nie stało. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to wpiszcie w komentarzach. A i to nie będzie podpisane, że to film mój albo coś, to siostry koncie, tylko że będę grała i stało się to. Mam nadzieję, że uda mi się to naprawić. Na razie żegnam was. Pa.